Witam Was ponownie na kolejnej lekcji onboardingowej systemu SalesWizard CRM. Przypomnę, że ostatnio omówiłem pokrótce każdy z modułów systemu oraz jego ogólną funkcjonalność, abyście potrafili się w nim odnaleźć i sparametryzować na start takie elementy jak logotypy czy kolorystyka. I teraz chciałbym, abyśmy przeszli do rzeczy podstawowych i najważniejszych. Otóż większość systemów CRM służy przede wszystkim do obsługi kontaktów i potencjalnych klientów, ale system jest bezwartościowy, jeżeli nie zasilicie go własnymi danymi. W tym celu myślę, że zaczniemy nasz onboarding od sekcji zgłoszeń oraz kontaktów, ponieważ to są podstawowe sekcje, które pozwolą Wam szybko zacząć pracę w systemie CRM. Ja już wszedłem w moduł zgłoszeń i widzicie tutaj przykładowy content, przykładowe zgłoszenia, które zostały wygenerowane w systemie. No i co my mamy tutaj w tym module? Przede wszystkim możliwość filtracji. Zgłoszenia to są leady, potencjalni klienci, czyli wszystkie takie zapytania, które wpływają do Was do systemu CRM dzięki integracji z zewnętrznymi rozwiązaniami. Mamy tutaj możliwości filtracji, ale też i połączenia z Google Ads, z webhookami HTML-owymi, z naszą wtyczką w WordPressie. Mamy połączenie z Facebook Ads na zasadzie autoryzacji użytkownika przez API. Mamy możliwość otrzymywania zgłoszeń z maili połączonych w ramach usługi Mailgun.com. Mamy wreszcie widget zgłoszeniowy, który też pozwala na wysyłkę zgłoszeń. No i mamy generator leadów, który również jest podpięty poprzez nasz widget HTML-owy, widget czatowy, gdzie chatbot AI samodzielnie generuje leady. Mamy również integrację z Zapierem i Make'iem, więc po wyfiltrowaniu Zapiera lub Make'a możemy wybrać konkretne źródło połączenia. My dzisiaj tutaj w tym teście źródeł nie mamy zdefiniowanych. Ja postaram się za chwilę połączyć kilka źródeł, aby pokazać Wam, jak takie leady wpływają do systemu i jak to konkretnie działa. I ten filtr po prostu pozwala Wam szybko przefiltrować listę zgłoszeń wedle tych kryteriów. Ponadto mamy filtrację na statusy zgłoszeń, ale też po kliknięciu konkretnego statusu filtry również zostaną zaaplikowane. Możemy sobie w końcu przefiltrować również nasze zgłoszenia na podstawie daty wpływu zgłoszenia do systemu CRM. Ja na ten moment te filtry czyszczę, zwijam i tutaj widzimy kilka takich przykładowych zgłoszeń. Widzicie, że każde z tych zgłoszeń można rozwinąć i w każdym z tych zgłoszeń będzie jakaś tam informacja. Ta informacja jest niczym innym jak formularzem kontaktowym, który został wypełniony przez naszego potencjalnego klienta, na przykład na naszej stronie internetowej, na Facebooku, na landing page'u Google Ads, czy został przesłany przez automatyzatory takie jak Make.com czy Zapier.com.
Tutaj po zwinięciu widzimy przede wszystkim typ aplikacji. No tutaj mam akurat test, ale jeżeli będziemy połączeni z WordPressem, będziemy mieć tutaj nazwę typu połączenia oraz nazwę konkretnego źródła, bo możemy te źródła również nazywać. Widzimy tutaj, jakie dane zostały przesłane przez jakiego potencjalnego klienta. Te wykrzykniki wskazują nam, że ten telefon i e-mail już w bazie istnieją. To oznacza, że system wykrywa duplikaty, więc nie macie takiego problemu, że wszystkie kontakty, które wpadają do systemu, tworzą te duplikaty. Sami możecie powiązać taki nowy kontakt, nowe zgłoszenie z istniejącym już w systemie kontaktem. No i tutaj właśnie mamy takie sugerowane połączenie. Możemy też najechać na tooltip i widzimy tutaj, że już istnieje jakiś wątek ponad normę zresztą. Mamy dane kontaktu. No i jest taka możliwość, że sobie powiążemy, czyli podejmiemy to zgłoszenie i powiążemy z tym istniejącym kontaktem. Potem mamy podobną sytuację, również duplikat, a tutaj mamy już powiązany kontakt, czyli zgłoszenie zostało podjęte przez superadministratora systemu i zostało powiązane z istniejącym kontaktem. I też widzimy tutaj od razu, że ten kontakt ma wątek i to zgłoszenie jest połączone z wątkiem, który został zakończony sukcesem, czyli coś tam się po prostu udało. Widzimy użytkowników, czyli w tym wątku, w tym kontakcie jest dostępny superadministrator jako użytkownik prowadzący. No i teraz, jeżeli chcemy zobaczyć, co to jest za kontakt, no to tak naprawdę możemy kliknąć bezpośrednio w strzałkę lub w nazwisko. W zależności od tego, na co klikniemy, otworzy nam się karta nowa albo ta sama się przeładuje i przechodzimy bezpośrednio na kartę naszego kontaktu i wątku jednocześnie, gdzie widzimy między innymi to nasze powiązane zgłoszenie w tym miejscu w module zgłoszeń. Dzisiaj nie będę omawiał szczegółów dotyczących procesów czy modułów na karcie kontaktu i wątku. Skupiamy się głównie na zgłoszeniach, które stanowią dla każdej firmy istotę działania w systemie CRM, to znaczy stąd podejmujemy nowych potencjalnych klientów, którzy dotarli do systemu CRM poprzez nasz marketing, na przykład na Facebooku, czy nasze SEO, czyli naszą stronę internetową. Mamy nowe zgłoszenia, więc je podejmujemy. To, co możemy robić ze zgłoszeniami, to są zasadniczo właśnie te trzy typy akcji. Możemy zgłoszenie usunąć, to jest ta pierwsza opcja. Ono zostaje wtedy usunięte z systemu, znika z systemu, jest niewidoczne, nie tworzą się żadne rekordy. To możecie taką czynność wykonać oczywiście wtedy, kiedy widzicie, że to jest oczywisty spam. Bardzo często coś takiego ma miejsce w kampaniach, więc warto to po prostu usuwać, żeby nie zaśmiecać danych, nie tworzyć jakichś nieprawdziwych statystyk podejmowania tych zgłoszeń. Mamy opcję odrzucenia zgłoszenia i takie zgłoszenie możemy odrzucić na przykład wtedy, kiedy uważamy, że jest niekwalifikowane albo też jest to oczywiście spam.
Ja tutaj mam informację, że mogę to potwierdzić, więc potwierdzam. Wybieram powód zamknięcia i to jest select lista powodów zamknięcia, które uważam za zasadne. Dodam, że administrator w ustawieniach systemowych może taką listę rozbudować. Zaraz pokażę oczywiście gdzie. No i mogę wprowadzić tutaj również notatkę końcową. Dam tutaj spam. Opiszę, to jest spam. Nie wysyłał zgłoszenia. Często tak bywa. Zapisuję. No i mamy tutaj informację z notatką, tak jak w tym przypadku, tylko jest na czerwono. Mamy powód odrzucenia, jest kontakt dalej niepowiązany, bo nie skonwertowałem do tego powiązanego potencjalnie kontaktu o tych samych danych, tylko odrzuciłem jako spam. Po co to robić? Oczywiście po to, żeby budować z tego raporty, czyli mamy osobny moduł raportów, w którym wszystkie te odrzucenia są raportowane, tak samo jak podjęcia. I tutaj dodam, pracujemy już w tej chwili nad rozwiązaniem raportowania leadów do systemów reklamowych, takich jak Facebook Ads czy Google Ads, aby wpływało to pozytywnie na konwersję, czyli każde podjęcie leada będzie raportowane pozytywnie i taki lead będzie oznaczany w systemie reklamowym jako skuteczny. No i teraz to odrzuciliśmy, natomiast to zgłoszenie możemy sobie podjąć, czyli możemy kliknąć podejmij. W takim przypadku system również nas informuje, że już taki kontakt jest w bazie. Informuje nas, że ten e-mail i numer telefonu jest w bazie, więc ja go nadpisuję tak naprawdę. Nie tworzę tego wątku, tylko podpinam się pod istniejący wątek, który doda mi to zgłoszenie do istniejącego już procesu, czy też lejka sprzedażowego, czy innego lejka istniejącego już w bazie kontaktu. Nie chcę po prostu nic nowego tu tworzyć, więc zapisuję to. System oczywiście informuje mnie, że wykrył duplikaty, więc to mi nie przeszkadza, ja i tak mam ten sam kontakt w bazie. No i co nam się tutaj zmieniło? Mamy już informację o tym, że ten lead został podpięty pod klienta, czy też potencjalnego klienta o tym imieniu, nazwisku. Widzimy tutaj, że jest ten wątek podstawowy o statusie otwarty, czyli nie tak jak ten zakończony sukcesem, tylko cały czas jest w toku. Jest mój użytkownik tutaj przypisany, Tomek testowy, który opiekuje się tym moim klientem. Jak wejdziemy na naszego pojedynczego klienta, no to mam właśnie tutaj na dole widoczny wątek, a w zgłoszeniach widzę zgłoszenie, które zostało przesłane i powiązane bezpośrednio z tym wątkiem, który toczy się na lejku procesowym obsługi zgłoszeń w statusie wpływ leada w tej chwili się znajduje. I to jest jedna z opcji, którą mogę wykonać na leadach, na zgłoszeniach, czyli podjąć ręcznie. Jeżeli będziecie dysponowali planem master systemu CRM SalesWizard, będziecie mieli dostęp również do panelu automatyzacji, który będzie Wam pozwalał automatyzować podjęcie leada. I taka automatyzacja działa na tej zasadzie, że nie trzeba tego odklikiwać ręcznie, ale system automatycznie podejmuje tego leada, przypisuje do odpowiedniego lejka procesowego i wysyła na przykład SMS-a do klienta, e-maila do klienta z jakimiś materiałami instruktażowymi, informacyjnymi, jednocześnie informuje użytkownika, że wpłynął lead. Więc taka automatyzacja jest bardzo pożądana, bo podgrzewa nam tego leada znacznie. On niejednokrotnie potrafi wtedy odpisać nam wcześniej, niż sami się skontaktujemy, więc warto to robić. No i teraz jeszcze dwa słowa komentarza odnośnie tego, w jaki sposób rozwijać listy odrzuceń. Wchodzimy w ustawienia. Mamy tutaj sekcję zgłoszeń, między innymi tą, w której połączymy się za chwilę z różnymi źródłami marketingowymi. No i mamy tutaj powody zamknięcia. Możemy je sobie samodzielnie ustawić, możemy je usunąć i możemy właśnie dodać nowe powody odrzucenia naszego leada w systemie CRM, czyli rozbudowujemy tą listę głównie po to, aby później w module raportów w sekcji zgłoszenia można było raportować i widzieć raporty dotyczące odrzuceń zgłoszeń, jakie są te powody zamknięć. Tak? Czyli widzę tutaj, że z danego źródła, typu połączenia danego źródła mogą być różne powody podjęcia lub powody odrzucenia zgłoszeń, a tutaj mamy bardziej szczegółową listę łącznie z notatkami o powodzie odrzucenia. Więc od tego zaczynamy pracę w systemie, a ja zapraszam już na kolejny filmik, w którym pokażę, w jaki sposób połączyć się ze źródłami marketingowymi. Dzięki i do usłyszenia za chwilę.